20 lat temu postanowiła dokonać niemożliwego – zwiększyć dostępność usług medycznych w Polsce.
W latach 90. był ogromny kryzys w opiece zdrowotnej. Pacjenci trafiali do szpitala ze swoim sprzętem, ze swoimi rękawiczkami.
Zrezygnowała z pracy w szpitalu i założyła fundację niosącą pomoc ludziom w trudnych sytuacjach zdrowotnych. Flandria ma obecnie 15 tysięcy członków. Za jedyne 2 złote rocznie jej podopieczni zyskują dostęp do usług medycznych, sieci sklepów, aptek i opieki domowej.
Marzeniem moim jest, żeby Flandria działała na terenie całego kraju, żeby ludzie czuli odpowiedzialność za swoje zdrowie i żeby wzajemnie sobie pomagali.